Zrobiła furorę na całym świecie. Prosta i niebywale smaczna. Sałatka grecka. W klasycznym wydaniu jej składniki to pomidory, zielony ogórek, cebula, feta i oliwki. I oczywiście dużo dobrej oliwy. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na mojej stronie. Pomidora kroję w dużą kostkę. Zielonego ogórka również kroję w kostkę. Ja warzywa obieram ze skóry, ale i pomidor, i ogórek mogą być ze skórką. Czerwoną cebulę kroję w cienkie półtalarki. Ser feta kroję w kostkę. Choć w Grecji czasami podaje się po prostu duży plaster sera położony na sałatce. Na wierzch układam czarne oliwki. Całość polewam oliwą z oliwek, octem winnym, nieco solę i dodaję świeżo zmielony pieprz. Sałatkę mieszam tuż przed podaniem. Zapraszam Was na stronę talerzpokus.tv, gdzie znajdziecie inne wyśmienite przepisy.